No i w tej kwestii właśnie tej grafiki, którą widać tam w tle, chciałem wypowiedzieć króciutką refleksję, bo tak na tym polegają statystyki, czy nawet decyzje tych ściemniaczy, którzy nami rządzą, czyli rządów, może nie krajowych, ale lokalnych na pewno. To jest oryginalna statystyka, jaką przeprowadził miasto Paryż całkiem niedawno, tydzień temu. I na podstawie tej statystyki, pomimo że w niej brało udział, jak widać, około 6% ludzi w takim referendum i 3,2 zagłosowało za, a 2,7 przeciw. A o co chodziło? Chodziło o to, żeby podnieść ceny za parkowanie samochodów, ale tylko tych SUV, tych większych. Bo to uderza, bo one spalają więcej, wydalają więcej spalin. Oczywiście chodzi o samochody spalinowe. I zaśmiecają środowisko, a w ogóle po co takie ogromne samochody? Wszyscy mają się przesiąść do elektrycznych i malutkich, na przykład małego Fiata, albo w ogóle przesiąść się na rower. Co oni... Ja sam nie mam samochodu, ale te idee są tak absurdalne, że aż głowa boli. I zobaczcie, w jaki sposób oni decydują się. Robią, owszem, jakąś tam, przepytują ludzi i na podstawie <laughs> tego od razu wprowadzają przepis. Przepis, który wchodzi w życie, no i ludzie są karani. I słuchajcie, tu akurat dotyczyło parkowania, ale to też dotyczy innych spraw. Takim miastem, gdzie rząd, czyli lokalne władze wiedeńskie robią sobie co chcą. Tu też całą masę wprowadzali przepisów, na które o zgodę się w ogóle nie pytali mieszkańców. Przeprowadzali owszem jakieś tam krótkie badanie opinii publicznej, zamówili sobie statystykę w jakimś instytucie, który oczywiście, ponieważ im płacisz, takiemu instytutowi, to on robi taką statystykę, jaką ten, który im zadaje to zadanie, za które płaci, żeby mu to odpowiednio pasowało. No więc oni też na takiej samej podstawie wprowadzali wiele przepisów, a szczególnie bez pardonu podczas pandemii. Okej, nie będę wchodził w szczegóły, ale zobaczcie, na tym polega ta ściema. Dlatego jestem tak przeciwny. Zobaczcie, na tym wykresie, na przykładzie, to jest autentyczny wykaz sporządzony po tym referendum czy krótkim badaniu opinii publicznej w Paryżu. 100% ludzi powinno zadeklarować się, ale nie zadeklarowało się 94%. Tylko 6% zadeklarowało się i z tych 6% wyciągnęli większość i większość powiedziała, to byli na pewno <laughs> wiadomo kto, Gryle i dupki ci, którzy tam zajmują stołki w Paryżu. I niewielką ilością głosów przeważyli za tym, żeby wprowadzić ten horrendalnie wysoki, bo podobno bardzo wysoko, o 300% wzrosły <laughs> ceny za parkowanie tam w Paryżu. Podobnie jak i w innych dużych miastach robią sobie, czy tam w jakichś regionach lokalne władze co chcą. A żeby się zasłonić, składają wniosek do jakiegoś Instytutu Badania Opinii Publicznej, oni im przygotowują, o, coś takiego jak tu, ale oficjalnie podają, biorą pod uwagę tylko tą ilość ludzi, która brała udział w tym, powiedzmy, referendum i potem procentowo mówią, że no więc większość mieszkańców i tak się wypowiadają Paryża, a więc, bo tu w tym wypadku, a więc 55 czy 8% było za, a tylko 42 tylko, to bardzo dużo, było przeciw. I w związku z tym ustaliliśmy ten przepis. I tak to funkcjonuje ta ściema. Pozdrawiam, pomyślcie o tym. <laughs>